My jesteśmy, byliśmy i będziemy. My nie błądzimy, tylko wszystko widzimy, nie szydzimy, wspieramy, otwieramy bramy szczęścia, biegniemy naturalnie. Królewsko, a ty kurewsko mocno pragniesz śmierci, więc bracie, niech już cię ręka nie swędzi. Czy my, czy oni, nie jesteśmy rozpierdoleni. Więc dawaj, życie inaczej układaj, nie wierz w bycie pozaziemskie. Allah Akbary i śmiery, i fojary, i smary nienawiści. <clears throat> My też nienawidzimy, ale oczy otworzymy i chcemy dobrze. Więc zastanów się poważnie, czy życie w tobie jest dobre, czy żyje w tobie Bóg kamikadze. Ja ci dobrze radzę i wiem, że islam to polityka. Chrześcijaństwo to dno, Budda to mgła obłudna. A to w nas są bogowie, a nasi ojcowie tam gdzieś na innej planecie patrzą i łzy smażą. Planeta upada, a my jak mrówki trzymając się za odwłok podążamy złą ścieżką. I wysadzamy braci dzieci, więc wzrok nieszczęścia. Więc wzrok niech szczęścia nie traci. I żyjmy, bierzmy przykład z lepszych. Ja cały czas biorę i nadal jestem słaby, ale mam oczy i widzę. Widzę i się brzydzę, że już tak dalej nie mogę i podcinam ci nogę. Po co to robię? Widzę ten smak, widzę ten płacz, widzę ten smutek, strzały wybuchy, a świat jest duży. A i tak wszyscy się zmieścimy, wszyscy daleko polecimy. Więc nie wysadzajmy się w powietrze. Można inaczej przenosić się w przestrzeni, a bombka nic nie zmieni. Francja leci z nami, poruszamy skrzydłami i przemielamy. Islamicznie, błyskawicznie umysły, żeby wszyscy doczekali się kosmosu, więc zero chaosu. Bogowie radości to my i nasi ojcowie przesyłający nam moc, więc islamku, nie daj się programować. My nie chcemy strzelać, wolimy gadać. Tak, tak, to jest właśnie życia smak. Wolimy gadać. Ale jak trzeba, to możemy się spowiadać, słowami rozpierdalać, przebijać, rozwiewać, mumie podnosić, w czasie się przenosić. I dalej nie będziemy znosić, więc wstajemy, idziemy wspólnie. He, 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 he. I prawe, lewe krzywy się wyprostuje i dlatego zawsze dobrym dziękuję.
A zło tratuje, więc żyje. Więc życie smakuje i buzuje, dalej buduje. Czuję się jak smok w przestrzeni, który to doceni. My nie ciemni, oświeceni, przemawiają i czasami na imprezie rozrabiają. I pozdrawiają kanonimowo. Nowocześnie, bajecznie, schizowo, a ty zło wyrzucaj przez okno. Trzymajcie się i się nigdy nie poddajcie. Pozdrawiam. Greetings.